Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem. Na czwarty dzień sierpnia Kościół proponuje nam fragment Ewangelii Jana, rozdział 6, wersety od 24 do 35. Kiedy ludzie z tłumu zauważyli, że na brzegu jeziora nie ma Jezusa ani jego uczniów, wsiedli do łodzi, dotarli do Kafarnaum i tam szukali Jezusa. Gdy zaś odnaleźli go na przeciwległym brzegu, rzekli do niego: Rabbi, kiedy tu przybyłeś? W odpowiedzi rzekł im Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, szukacie mnie nie dlatego, że widzieliście znaki, ale dlatego, że jedliście chleb dosyta. Zabiegajcie nie o ten chleb, który niszczeje, ale o ten chleb, który trwa na życie, ale o ten, który trwa na życie wieczne, a który da wam Syn Człowieczy. Jego to bowiem pieczęcią swą naznaczył Bóg Ojciec. Oni zaś rzekli do Niego: Cóż mamy czynić, abyśmy wykonywali dzieła Boga? Jezus odpowiadając rzekł do nich: Na tym polega dzieło Boga, abyście wierzyli w tego, którego On posłał. Rzekli do Niego: Jaki więc Ty uczynisz znak, abyśmy go zobaczyli i Tobie uwierzyli? Cóż zdziałasz? Ojcowie nasi jedli mannę na pustyni, jak napisano, dał im do jedzenia chleb z nieba. Rzekł do nich Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, nie Mojżesz dał wam chleb z nieba, ale dopiero Ojciec mój daje wam prawdziwy chleb z nieba. Albowiem chlebem Bożym jest ten, który z nieba zstępuje i życie daje światu. Rzekli więc do niego: Panie, dawaj nam zawsze ten chleb. Odpowiedział im Jezus: Ja jestem chlebem życia. Kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął, a kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. Moi drodzy, przepiękny fragment Ewangelii otrzymujemy na tę niedzielę, która przed nami. Jezus pokazuje nam, że ma rozwiązanie na wszystkie nasze głody i pragnienia. On mówi o sobie, że jest chlebem, który z nieba zstąpił. On jest prawdziwym chlebem.
Moi drodzy, tak często jesteśmy zabiegani w naszej codzienności, że możemy czasami zapomnieć o tym, że Bóg naprawdę ma rozwiązanie na wszystkie nasze sprawy i problemy. Bóg jest tym, który naprawdę chce się troszczyć o nas. Bóg jest tym, który pragnie nieustannie działać w naszym życiu. Bóg jest tym, który nieustannie pragnie nam okazywać dobro. To, że tego nie doświadczamy, może być spowodowane tym, że po prostu czasami zbyt zabiegani w codzienności gubimy się w tym wszystkim, co nas otacza. Natomiast Jezus zachęca nas do tego, abyśmy w sposób właściwy poukładali priorytety naszego życia. On chce, abyśmy na pierwszym miejscu postawili Jego, abyśmy na pierwszym miejscu troszczyli się o życie duchowe, abyśmy na pierwszym miejscu postawili wiarę. Jeżeli na pierwszym miejscu postawimy wiarę, nie będziemy gubić się w naszym codziennym życiu, w chaosie świata, bo będziemy wiedzieli, kto i co jest dla nas najważniejsze. Każdy z nas w swoim sercu ma różne pragnienia i głody. Czasami te głody bardzo mocno się odzywają w naszym życiu i próbujemy je zaspokajać, sięgając po propozycje światowe. Natomiast miejmy świadomość tego, że pustkę i głód naszego serca może zaspokoić tylko Bóg i dlatego warto do Niego przychodzić. Zobaczmy, z jaką wielką gorliwością szukali Jezusa ci ludzie z dzisiejszej Ewangelii. Oni szukali Go, byli gotowi nawet przepłynąć całe jezioro, aby spotkać Jezusa, aby Go odnaleźć. I kiedy Go odnaleźli, byli bardzo zadziwieni, wręcz pytali Go, kiedy tu przybyłeś? A Jezus pokazuje im, dobrze, że mnie szukacie, ale szukajcie mnie nie dlatego, że zaspokoiłem głód waszych żołądków, ale dlatego, że mogę zaspokoić głód waszego serca. I dlatego, moi drodzy, zawsze w relacji z Jezusem o tym pamiętajmy, że On naprawdę jest chlebem żywym. On jest w stanie zaspokoić wszystkie nasze pragnienia i głody. On jest w stanie naprawdę nam błogosławić obficie w życiu i dawać wszystko, czego potrzebujemy. Dlatego przychodźmy do Niego. Nie bójmy się otwierać naszych serc na oścież Jezusowi. Papież Jan Paweł II, papież Benedykt XVI i wielu, wielu innych Bardzo mocno podkreślali, że nie warto się bać. Warto otworzyć Jezusowi na oścież drzwi swojego serca i swojego życia. I kiedy pozwolimy Mu zamieszkać w naszym życiu, On pokaże, jak dobry, wspaniały, jak troskliwy jest, jak bardzo zależy Mu na nas, jak bardzo zależy Mu na naszym szczęściu. Pozwólmy Mu na to. Niech On działa, bo On ma najlepsze rozwiązania na wszystkie problemy naszego życia. Panie Jezu, dziękuję Ci za ten fragment Ewangelii, w którym pokazujesz nam, że jesteś chlebem życia, który może zaspokoić nasze głody i nasze pragnienia. Dziękuję Ci za to, Jezu, że spotkaliśmy Ciebie, że jesteś obecny w naszym życiu, że pragniesz do nas przychodzić i hojnie nam błogosławić. Potrzebujemy tego, Panie, i chcemy zawsze stawiać Ciebie na pierwszym miejscu. Dziękujemy Ci, Panie, za to, że jesteś dla nas taki dobry, taki łaskawy i że chcesz z nami zawsze być i że chcesz nam obficie błogosławić. Niech tak się dzieje. Amen. Bóg zapłać, moi drodzy, za to wspólne zatrzymanie nad Słowem. Błogosławię Wam. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.